Cześć, to jest kanał poświęcony korepetycjom z biologii. Dzisiaj powiem Ci, czym jest ekspresja informacji genetycznej i jakie są jej etapy. Ekspresja informacji genetycznej składa się z dwóch etapów. Pierwszy etap jest to proces transkrypcji, drugi etap jest to proces translacji. Transkrypcja jest to przepisanie informacji genetycznej z D N A na R N A. Translacja jest to przepisanie informacji z R N A, a dokładnie z m R N A, na sekwencję aminokwasów w białku. Transkrypcja jest przepisaniem informacji z D N A na R N A. Informacja zawarta w genie kopiowana jest z matrycy D N A na kopię roboczą, stanowi ją cząsteczka m R N A. Dzięki temu podstawowa matryca w postaci D N A nie jest angażowana w procesy, które mogłyby ją uszkodzić. Translacja jest to przepisanie informacji z m R N A na sekwencję aminokwasów w białku. Matryca robocza wykorzystywana jest do właściwej biosyntezy białka, czyli do translacji. W translacji następuje przetłumaczenie języka ułożenia nukleotydów w m R N A na język kolejności ułożenia aminokwasów w cząsteczce białka. Jakie są możliwości ekspresji informacji genetycznej? Pierwsza to ekspresja typowa, czyli z D N A przepisywana jest informacja na m R N A, czyli tak zwana transkrypcja, a następnie z m R N A jest przepisywana informacja na sekwencję aminokwasów w białku i jest to tak zwana translacja. Druga możliwość, która występuje u niektórych wirusów, to tak zwana odwrotna transkrypcja, czyli przepisanie informacji genetycznej z R N A wirusa na D N A komórki, która została przez tego wirusa zaatakowana, i następnie dalsze etapy już są takie jak w przypadku ekspresji typowej, czyli D N A, następnie transkrypcja na m R N A i translacja do cząsteczki białka. Jako ciekawostkę pamiętaj, że m R N A jest bardzo nietrwały i jest to jego zaleta. Dlaczego? Ponieważ m R N A jest to matryca do właściwej biosyntezy białka. Natomiast te białka, one są potrzebne w określonych warunkach, w określonych sytuacjach i potem one już nie pełnią swoich funkcji. Dlatego komórka potrzebuje w pewnym okresie swojego życia danych białek do pewnych procesów, natomiast potem one są już niepotrzebne po wykonaniu na przykład danego procesu. Dlatego też m R N A jest na tyle trwały, na ile jest to konieczne. Dopóki jest on potrzebny, żeby był matrycą do właściwej biosyntezy białka, to on jest, natomiast on bardzo szybko się rozpada, tak żeby nie było strat energetycznych w komórce, bo jeżeli będzie m R N A, to automatycznie dochodzi do biosyntezy białka. Natomiast pewnych białek komórka potrzebuje w określonej ilości i potem większa ilość już nie jest potrzebna. Gdyby m R N A był bardziej trwały, to wtedy dochodziłoby do strat energetycznych w komórce i tworzenie cząsteczek białka, które są tak naprawdę niepotrzebne, które są zbędne i które potem i tak będą musiały być rozłożone.
Na jednej z poprzednich prezentacji mówiłam, czym jest gen. Pamiętaj, że gen zawiera informacje o strukturze pierwszorzędowej białka. Natomiast białko jest to makrocząsteczka, która się samo organizuje. Czyli jeżeli mamy m R N A i przepisanie z informacji genetycznej na sekwencję aminokwasów w białku, to m R N A zawiera informację jakby o sekwencji, czyli jaki aminokwas za jakim w cząsteczce białka. Natomiast to białko, jak ono już się utworzy, ono się samo organizuje. To znaczy, że ono samo zaczyna tworzyć strukturę drugo-, trzecio-, czwartorzędową. Czyli m R N A zawiera informacje o sekwencji poszczególnych aminokwasów, natomiast ta cząsteczka białka, która jest syntetyzowana, ona już sama się organizuje. Na tej rycinie przypominam Ci o tym, co mówiłam na poprzednich nagraniach dotyczących genu i genetyki. Jednostka transkrypcyjna jest to fragment D N A, który zawiera informacje na temat funkcjonalnego białka. Jeżeli białko jest złożone z kilku łańcuchów polipeptydowych, to ta jednostka transkrypcyjna składa się z kilku genów. Każdy gen jest transkrybowany oddzielnie do oddzielnego łańcucha m R N A i każdy z tych łańcuchów jest translatowany, czyli dochodzi do translacji każdego z tych m R N A na łańcuch polipeptydowy. I na przykład, jak tutaj na rycinie, jeżeli funkcjonalne białko złożone jest z dwóch łańcuchów polipeptydowych, to każdy łańcuch był stworzony na podstawie oddzielnego m R N A, a każde m R N A powstało tutaj z transkrypcji pojedynczego genu. Natomiast wszystkie geny, one budują jednostkę transkrypcyjną, a ta jednostka transkrypcyjna jest to informacja w D N A, która dotyczy całego funkcjonalnego białka, bez względu na to, z ilu łańcuchów polipeptydowych będzie się ono składało. Na tej rycinie mamy akurat dwa łańcuchy polipeptydowe, więc ta jednostka transkrypcyjna zawiera dwa geny. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Ci za uwagę i zachęcam do subskrypcji tego kanału.